Prezentuję Państwu działkę budowlaną położoną w miejscowości Kąpiele Wielkie, gmina Wolbrom, powiat olkuski. Kąpiele znajdują się w odległości pięciu kilometrów od Wolbromia. Działka jest w pierwszej linii zabudowy. Dojazd odbywa się drogą publiczną, częściowo asfaltową, częściowo utwardzoną. Działka znajduje się na terenach mieszkaniowych wiejskich, jak widzimy na załączonym obrazku. Mistrz drugiego planu, traktor potwierdza, że tak jest. Jeśli chodzi o działkę, to jej wymiary trzydzieści jeden i pół metra na dwadzieścia, co daje nam powierzchnię około sześćset jeden metrów kwadratowych. W niedalekiej odległości od działki znajduje się sieć wodna i elektryczna. Nowy właściciel będzie mógł wystąpić o warunki przyłączenia do tych sieci. Działka, o której mówimy, oznaczona jest numerem roboczym pięć, a numerem geodezyjnym dwieście dziewiętnaście przez dziewięć. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oferty.